Masz zły humor, brakuje ci motywacji, czujesz się źle? Każdy z nas ma takie chwile od czasu do czasu. Może być bardzo wiele powodów złego samopoczucia, jednak nie o tym będę tutaj pisać. Nie interesują nas powody, lecz rozwiązania. Co możemy zrobić, aby nie najlepszy humor przeminął, aby poczuć się lepiej? Oto kilka według mnie najskuteczniejszych sposobów. 1. Zrób listę. Czasami mamy w głowie natłok myśli, który nas przerasta. Mogą to być jakieś problemy, które pozostając bez rozwiązania nakładają się na siebie. Najlepszym sposobem, aby sobie z nimi poradzić, jest zrobienie listy. Weź kartkę i długopis, a następnie wypisz w punktach wszystko, co ci chodzi po głowie. Wypisz wszystkie możliwe powody twojego gorszego samopoczucia. Da ci to wielką ulgę i poczucie kontroli nad sytuacją. Tworzenie listy samo w sobie jest dobrym sposobem na lepsze samopoczucie, a także najlepszym punktem startowym do pracy nad rzeczami, które tam wypisałeś. 2. Działaj. Skoro masz już listę, zastanów się, co możesz zrobić z tymi rzeczami, które powodują, że nie czujesz się najlepiej. Jeśli jest to jakaś nieprzyjemna sytuacja, poszukaj w niej jakichś pozytywnych aspektów. Jeśli ktoś ci sprawił przykrość, zastanów się, jakie pozytywne intencje mogła mieć ta osoba. Jeśli jest to jakieś zadanie, które cię przerasta, podziel je na mniejsze części i zajmij się nimi. Mniejsze kawałki są znacznie łatwiejsze do ugryzienia, a sam fakt rozpoczęcia pracy podniesie cię na duchu. 3. Wyjdź z domu. Czasem samo siedzenie w domu jest powodem złego samopoczucia. Czasem, gdy masz jakiś problem na głowie, pozostawanie w swoich czterech kątach uniemożliwia ci jego rozwiązanie. Wyjdź na spacer na świeże powietrze, a zobaczysz, jak wiele może się zmienić. Zyskasz nowe spojrzenie na niektóre sprawy, odprężysz się. Udaj się w miejsce, gdzie jeszcze nigdy nie byłeś i z zaciekawieniem oglądaj otoczenie. 4. Włącz optymistyczną muzykę. Mając średni humor zawsze chce się słuchać smutnej muzyki. Na początku przyjemnie jej się słucha ze względu na dopasowanie do naszego nastroju, jednak ona nam go nie poprawi. Zamiast tego włącz muzykę, której słuchasz, jak jesteś wesoły. Po kilku piosenkach zobaczysz, że czujesz się znacznie lepiej. 5. Poćwicz. Ruch fizyczny to jeden z najlepszych sposobów na lepsze samopoczucie. Dlaczego? Ćwicząc, twój mózg wydziela endorfiny, czyli hormony szczęścia. Wystarczy 20 minut ćwiczeń i twoje samopoczucie będzie dużo, dużo lepsze. 6. Zrób coś dla kogoś. Pomóż bliskiej osobie rozwiązać jakiś problem, porozmawiaj z kimś. Spraw komuś niespodziankę lub powiedz komplement. Fakt sprawienia przyjemności drugiej osobie poprawi samopoczucie zarówno jej, jak i tobie. 7.
Uśmiechnij się. Zazwyczaj uśmiechamy się, gdy czujemy się świetnie. Co ciekawe, działa to również w drugą stronę. Mózg nie reaguje obojętnie na grymas powstały przez napięcie odpowiednich mięśni twarzy, nazywany przez nas uśmiechem. Gdy się uśmiechamy, mózg wytwarza endorfiny. Przyjemne emocje są bardzo silnie połączone z uśmiechaniem się, więc nawet jeśli wydaje ci się to nieadekwatne do sytuacji, uśmiechnij się kilka razy, a potem jeszcze parę razy. Uśmiech. Jeśli wciąż ci mało i przydałoby ci się więcej sposobów na poprawienie samopoczucia, przeczytaj post o pozbywaniu się negatywnych emocji. Tam przedstawiam 3 sposoby z zakresu NLP, które są szybkie i skuteczne. Jakie ty znasz sposoby na poprawę samopoczucia?